Cześć, z tej strony Tomek Serwisant. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co możemy zrobić, gdy nasz telefon się nie włącza yy, lub yy, wisi na logo, ewentualnie restartuje się cały czas do tego samego miejsca i nie chce się uruchomić do końca. Zapraszam. Co chwilę do naprawy dostaję telefony, które nie włączają się, to znaczy jest cały czas czarny ekran, yy, nawet nie reagują na ładowarkę i telefony, które wiszą na logo producenta lub restartują się cały czas do tego samego momentu i nie chcą się włączyć do końca. Gdy nasz telefon umarł, nie pojawia się zupełnie nic, nawet pod ładowarką, mamy jeszcze kilka opcji, zanim polecimy z tym przypadkiem do serwisu. Są serwisy, które nie wezmą pieniędzy za te proste czynności, ale są też takie, które z chęcią skasowałyby i to, uwierzcie mi, niemałą kwotę. Więc co nam szkodzi spróbować, jeśli nie mamy możliwości uszkodzenia telefonu, a wręcz przeciwnie, mamy szansę go naprawić. Bierzemy się za rozwiązanie problemu niewłączającego się telefonu. Na początku robimy restart. W iPhone'ach wygląda to następująco.
Klikamy zaznaczone na zielono przyciski, aż do momentu pojawienia się logo Apple'a. Jeśli nic się nie pojawia, a trzymaliśmy przyciski około dziesięć sekund, no to przechodzimy dalej.
W telefonach z Androidem też możemy zrobić restart. Wygląda to prawie tak samo w każdym modelu, czy to Samsung, Sony, L G, czy nawet chiński Huawei czy Xiaomi.
Najczęściej jest to przycisk e, włączania telefonu oraz ściszania głośności. Jak widzicie, w telefonie Sony jest trochę inaczej. E, klikamy przycisk Power i zamiast przycisku ściszania głośności klikamy przycisk powiększania głośności. To jest jedyna różnica. W telefonach H T C, L G to samo, czyli przycisk włączania telefonu oraz ściszania i trzymamy, aż pojawi się logo, około dziesięć sekund.
Jeśli nasz telefon dalej nie uruchamia się po zrestartowaniu, mamy jeszcze jedną możliwość, a mianowicie czyszczenie, czyszczenie złącza, ładowania. Jak wyczyścić złącze? Tutaj lub tutaj powinna wyświetlić się instrukcja, jak to zrobić dobrze. I po czyszczeniu tego złącza podłączamy telefon do ładowania na bardzo długo, nawet do dwóch godzin, gdyż bateria może być bardzo głęboko rozładowana. To były dwie rady, gdy Twój telefon całkowicie umarł, lecz gdy nadal masz ten problem, nie pomógł restart ani czyszczenie złącza, yy, proponuję poszukać dobrego serwisu w okolicy. Możesz mieć do wymiany baterię, złącze ładowania, może być do wgrania oprogramowanie lub możesz nawet mieć uszkodzoną płytę główną.
Jest tylko jeden domowy sposób, nazywa się Hard Reset i niestety wiąże się z utratą danych, więc jeśli mamy coś ważnego na telefonie, najlepiej zanieść telefon do serwisu i powiedzieć, że najbardziej nam zależy na danych. Może się zdarzyć tak, że serwis i tak do nas zadzwoni z zapytaniem, czy może usunąć wszystkie dane z telefonu, ale może być też tak, że będzie do wymiany tylko jakaś część. Gdy dane nie są Ci potrzebne lub wszystko zapisuje Ci się w chmurze albo zgrywasz wszystko na komputer, możesz swój telefon przywrócić do ustawień fabrycznych. W Androidzie z poziomu telefonu tak zwany hard reset, a w iPhone'ie yy, zerowanie lub odtworzenie telefonu po podłączeniu telefonu do komputera. Jak zrobić hard reset w Androidzie? Z pomocą przyjdzie nam YouTube.
Wpisujemy hard reset oraz model naszego telefonu. Robimy zgodnie wszystko z poradnikiem do naszego modelu telefonu. Nie spotkałem się jeszcze, że nie znalazłem jakiegoś telefonu. Jeśli jest jakiś telefon, w którym nie wiecie, jak zrobić hard reseta, zapraszam do pisania komentarzy. Na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie. Nie jestem w stanie pokazać, jak zrobić hard reset w każdym telefonie, więc jeśli będziesz miał jakiś problem, to pisz. Na pewno znajdziemy wspólne, wspólnie rozwiązanie.
Jak przywrócić każdego iPhone'a do ustawień fabrycznych?
Uruchamiamy program iTunes na naszym komputerze. Jeśli nasz iPhone wisi na logo, postępujemy tak samo jak w tym poradniku, mimo że w poradniku widzimy, że iPhone jest włączony, postępujemy tak samo, czyli przyciskamy długo przycisk zasilania oraz przycisk Home, aż do momentu pojawienia się znaczka iTunes. Następnie klikamy przycisk Odtwórz, następnie Odtwórz, aktualizuj, wszystko akceptujemy i zaczyna się pobierać nam oprogramowanie do naszego iPhone'a. Czekamy, aż oprogramowanie się pobierze. W międzyczasie telefon może nam się wyłączyć i będziemy musieli go podłączyć tak samo jak wcześniej od nowa, jak pobierze nam się oprogramowanie do końca. I będziemy musieli też ponownie kliknąć e, te same przyciski co wcześniej, czyli odtwórz, później Odtwórz i aktualizuj, potwierdzić wszystko i oprogramowanie do naszego iPhone'a zacznie się wgrywać. Jeśli oprogramowanie wgra się pomyślnie, to znaczy cały pasek pójdzie do końca, nie wyskoczy żadny bło-, żaden błąd w iTunesie, to najprawdopodobniej nasz telefon zacznie znowu działać. Jeśli wyskoczy jakiś błąd po drodze podczas wgrywania oprogramowania, no niestety może być to problem najczęściej z płytą główną i warto taki telefon zanieść do dobrego serwisu. Jeśli czegoś nie wiecie, postaram się pomóc, odpowiedzieć na Wasze każde pytanie. Pamiętajcie o tym, że przywracając telefon do ustawień fabrycznych, skasują Wam się wszystkie dane. Jeśli się nie czujecie na siłach, by wykonywać te czynności, no to lepiej zanieście telefon do dobrego serwisu.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wasze telefony się teraz włączają. Do zobaczenia.